A teraz już przed Państwem wszystkie wspaniałe sukienki ślubne Scarlett z drugiej części tego cudownego pokazu. Wielkie, wielkie brawa. I także będzie okazja zobaczyć projektantkę tych wspaniałych sukni ślubnych, panią Agnieszkę. I wielkie brawa tutaj jest z tyłu samego, wielkie brawa dla naszej projektantki, pani Agnieszki. Dziękujemy wam ślicznie, dziewczyny. Dziękujemy za śliczny pokaz. A już o godzinie 17 będzie szansa wygrania jednej z tych wspaniałych, wspaniałych kreacji o wartości 2000 zł. Także macie Państwo czas, aby wypełnić kupony konkursowe. Znajdują się one przy stoisku firmy Scarlett. Tam wpisujecie, drogie panie, swoje imię, nazwisko i numer telefonu, datę ślubu oraz imię swojego narzeczonego. Jeżeli nie będzie Was podczas losowania o godzinie 17, zadzwonimy tak, aby dzisiaj wręczyć nagrodę. Ten kontakt jest wymagany zgodnie z regulaminem. Także w tym momencie znów oddaję.